Witamy, witamy was wszystkich serdecznie. Jest ze mną.
Marian.
No, Call of Duty. No nie, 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 ja go zabiję.
<laughs>
Ty kurde.
Nie! A, mamo! Mamo! Dobra, wystarczy.
No. Chodź.
<laughs> Jaki ziom!
No co jest? Nie no dobra, to jest Call of Duty <laughs> MW2.
<laughs>
MW2, no dobra. MW2 i to jest pierwsza misja taka treningowa. Nie no dobra, już starszy, serio.
No wiem, wiem. Jak to piszczałem.
<laughs> Jest to kooperacja, jak widać, piekiełko.
<laughs>
Dobra, Mariusz, gotów?
Tak, czekaj, to ja sobie tylko przeładuję.
Leci?
Okej, dobra.
Dobra, gotowi.
Jedziemy.
Ho! Tylko Mariusz, uważaj.
Wiem, będę się starał, Kuba. Dla ciebie.
Fuck, nie mogłem przycelować. A, już ci widać zacząłem.
O, uważaj, uważaj.
Czekaj.
Fuck.
Dobra, dobra. Góra. Teraz uważaj, spokojnie.
O ty.
Tutaj. Dobra.
Pięknie. I to jest najgorzej. Teraz trzeba uważać. Fuck.
Fuck!
To ty trafiłeś?
Nie.
Ja też nie trafiłem.
Nie, dobra, ja się nie będę kłócił.
Dobra, dwie gwiazdki są.
Może... Nie, no to może powtórzymy, co?
Gdyby nie decyzji, to byśmy normalnie zdążyli.
Bo tak minuta to nawet nie warto. Dobra, ludzie, powtórzymy, nie? Panowie, pomysł.
No. Kuba, możesz trochę głośniej mówić, bo tak cię chamsko cicho słychać, wiesz?
To tako, tylko żeby dochował chyba, bo ja mam mikro tylko, wiesz.
A, bo to chyba żeśmy... Znaczy, nie, bo to chyba dlatego, żeśmy ten, krzyczeli, się głośno się śmiali, u mnie ciebie słycho cichać. Słucho cichać,
Dobra, będzie lepiej.
Już dobrze, o teraz dobrze.
Gotowy?
Dobra, lecimy? Dawaj.
Dawaj. A, dobra. Tutaj. Czekaj. O, uważaj.
Teraz zapnę ten, okej. Biorę tego z noża, bo mam taktyczny, okej, hop, hop, hop.
Dobra, i teraz.
Na dół.
Bo oni tak za sobą stoją chamsko, wiesz?
No, właśnie wiem. Lepiej w dół strzelać.
Czekaj. O, tutaj ja chyba zestrzeliłem wtedy, wiesz?
Jest, lecimy.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, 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 szybko, szybko.
Jest, ludzie, 3 gwiazdeczki mamy.
Jest! Pięknie.
To co? Do kolejnego odcineczka. Ale Mariusz tam będzie już nagrywał. Będzie host, znaczy ja będę hostem, on będzie nagrywał.
No, standard.
Nowy najlepszy gracz.
No, standard.
Dobra. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć.
Cześć.